Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Fidi Games, a to prezentacja gry niezależnej Trash TV. Od razu wspomnę na początku, że demo tej gry jest dostępne na Greenlight. Jeżeli komuś by się tam nie chciało szukać, to ja dam link w opisie. Nie przejmujcie się. Również na Greenlight można głosować na tą grę, aby została opublikowana na Steamie i dostępna do kupienia. Mam nadzieję, że właśnie zostanie opublikowana, ponieważ podoba mi się pomysł twórcy na samą grę, na samą mechanikę rozgrywki. Także zaczynamy. No jak widzicie, cała rzecz, cała rozgrywka dzieje się na wysypisku, a my sterujemy zepsutym telewizorem, którego zadaniem jest po prostu wydostanie się z wysypiska. Czyli jeśli chodzi o fabułę, to tutaj nie ma żadnego przełomu, ani żadnych wielkich odkryć, po prostu jest, żeby była, żeby wiedziało się, do czego się dąży. Jednak tutaj twórca w tym demie, które że swoją drogą jest bardzo krótkie, moim zdaniem, rzecz jasna, starał się pokazać tylko mechanikę gry, jak to przez większość gry będzie się prezentować. I powiem tyle. Pokazał tą grę moim zdaniem z dobrej strony. O, tak wygląda, jak się zginiemy, jak się zginie. O ludzie. Co ja zrobiłem? Także wracając do tego, twórca bardzo dobrze to przedstawił wszystko. I jeśli tak będzie wyglądała cała gra, to z chęcią ją kupię. Z chęcią pogram w nią kilka dobrych godzin. Również będzie dostępna lokalna kooperacja w tej grze. Więc jeżeli masz jakiegoś dobrego kolegę, to możecie sobie pograć. Również twórca przewidział dla tej gry, znaczy będzie dostępna również ta gra na Xboxa 360, na nasze blaszaki i chyba tam jeszcze na Maca i Linuxa, nie wiem. Wypadło mi to z głowy. Jeśli jakiś błąd popełniłem, to możecie mnie rzecz jasna poprawić. Ogólnie produkcja bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że osiągnie spory sukces. Rzecz jasna, jeśli chodzi o ten swój zakres zainteresowania. A właśnie, jeszcze niedawno twórca gry opublikował post, w którym kierował do nas zapytanie, czy chcielibyśmy edytora map w tej grze. No i większość osób, jak tam patrzyłem, chciało. Także mam nadzieję, że i wy zagłosujecie. I że właśnie ten mój krótki filmik zachęcił was do kupienia tej gry. To co? O.
To właśnie jest koniec tego dema. Jeżeli ktoś chce spróbować zagrać, to oczywiście zachęcam do ściągnięcia i zagłosowania. Pamiętajcie, zagłosujcie na Greenlight na tą grę, ponieważ jest warta. Także ja się z wami żegnam. Siemano.